Cześć widzowie, witam was już pierwszy raz na pufie oraz już naprawiłem telefon i zdobyłem, znaczy nie naprawiłem, tylko naprawi, naprawili mi telefon i mam kieła, odblokowałem sobie go z takiej, gdzie to było? To była ta skrzynka. I widzowie, zostawcie lajka i suba, bo teraz kupujemy karnet
Wait till I tell the kids!
i dostaniemy tego oto skinka. A jak będzie starczyć, to jeszcze to kupimy, tą ofertę. Więc nie wiem, czy mnie będzie starczyć, zobaczymy.
Wait till I tell the kids!
Dobra, na samym początku to kupujemy. I już. Karnet zadymiacki kupiony. Dobra, stać mnie. To jest fajna animacja to. Dobra, i teraz robimy opening. Mamy Rikosza. Świetlik Rico. Karnet zadymiarski. Dobra, i teraz sobie tu do Broka. Tak. Szóstka. Dobra. Zobaczymy, czy jakąś nową postać odblokujemy. Bo to teraz był, był fart. Dobra, to tak. Nie wiem. Do Franka. Nie, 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 nie do Franka. Nie do Franka, dawaj. Czemu nie? Dobra. I najgorzej jest ten w tych fioletowych skrzynkach. Chłopaki, to znak. <gasps> Do Edgara. Dobra. To będę wiedział. Tak. W razie czego? No może. Weźmiemy sobie do, do Edgara. Wiedziałem. Nie pamiętam w ogóle nic. Kogo na której randze miałem. Teraz uwaga, mega znowu sześć. Ja mam farta do tych megaboxów teraz. To losowo.
Same, prawie same skrzynki powiem. No. Jak będziemy się świecić, to teraz... Nie, dobra, nie świecimy się. Teraz kupujemy sobie, sobie to. Dobra, teraz, teraz. Dobra. Jeszcze mam tyle gemów. Na co by tu sobie te gemy wydać? Nie wiem na co. Nie mam pomysłów. <clears throat> Prawie nic. Tylko to mogę jeszcze sobie kupić. To będzie od razu, dobra. No i co? Czekam na jakieś inne rzeczy.
Old Gale's still got it.
No darmo.
You get used to it.
Mucha mi lata. To pierwszy odcinek jestem na tej pufie, bardzo wygodna. Więc tak. Oczywiście zajrzymy, co tu mamy. Ale te skiny są bardzo epickie. Bo jakże nie. Teraz sobie przetestujemy tego nowego Rico. Tylko że tyle mamy Rico
Just a regular day at the office. Run away, think of your future.
Dobra, mamy wybranego. Teraz robimy takie zmiany. O, nie może być taka poziom nie, nie, rzadko. I tak teraz będziemy sobie mieli i będzie to mega, mega ulepszające.
Check me out.
I no i tak jak było wcześniej na samym początku, na samym końcu.
I got moves.
No, bardzo teraz poluję na Groma i na Gryfa i na Meg.
Things exploding. Another day. Another star.
Tylko na tych postaci i no na Spike'a, no bo ja bym chciał, żeby to była moja legenda. Do tej pory mam z legend tylko Leona oraz Amber.
And the burning continues.
Takie zmiany zmian. Tu dziesięć postaci nam brakuje. Zobaczmy, czy to prawda. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Zgadza się. Zobaczymy, czy ten Elo pan od nas.
O Boże. Dobra, pogramy sobie tym skinem na, na, na walkę z bossem, na strefie zagrożenia, na droga wo, wojownika, na bratobójczy <clears throat> ogień w... No nieważne. Bijatyka pod skałą, zatopiona tama, super plaża. Pojedynki z chrząszczami nad rzeką. No jeszcze no, na duo plus solo równa się, no i na oblężenie. To już sobie pogram, bo później jeszcze do Nus Brawla wejdziemy, to kilka spraw załatwimy. Pogramy sobie na różnych trybach. Ale tylko żeby to nie... To jest tak dobra, że nic nie epicko. No teraz skin jest taki dziesięć na dziesięć, bo no jak widać animacja jest prześwietna, jeszcze zmienione trochę są te, to tylko trochę. I mnie animacje obchodzą. Po prostu i nawet wygląd tego skina. No, a ciebie tu się nie spodziewałem. Dobra. Nie, nie szybko. Wow. Dobra, nie udało mi się przetrwać. A tam szkodzi. Będziemy na w większości trybach grać na bardzo dużej ilości trybów. No. Ja nie jestem cierpliwy. Ja jak czekam, żeby coś ten, to tak marudzę i najlepiej gadam albo coś śpiewam, żeby jakoś sobie ten czas minął. A teraz jak nagrywam, to bardziej się skupiam na tym, jak to go zrobię? No na tym, co, co, no nie wiem na czym, a dobra. Mamy Może jeszcze raz zagramy. Kolejne sto żetonów. Tylko te boty też są. No to jest prostsze, bo, bo tu jest, ym, bo tu nie ma sejfu do pilnowania. Można robić chyba prawie wszystko. <clears throat> No prawie wszystko to mało powiedziane, co dużo rzeczy jest do robienia w Brawl Starsie, zwłaszcza w lobby.
I'm so gonna win everything.
Dobra, teraz mam, mam plan. Ja wykonam to. Ja nie chcę z tym zostawać. <gasps> Ja. <clears throat> Chyba zaraz się odrodzi, z tego co wiem. A! Kurczę. Kurczaczki. Dobrze, teraz nie biegnie. To jest tak losowo zrobione. Że to ratuje coś, coś może uratować sytuację. Na przykład to, że się odradzasz, a ten to samego się daje. Uff, dobrze, zielonki.
I'm so gonna win everything.
<clears throat> Ulecz, ulecz, ulecz. Nie!
Hashtag I'm so gonna win everything.
Wiem już, że trzeba czekać dwadzieścia sekund, żeby się odrodzić. No ten zły, ten boj słaby. No już naprawdę. Dopiero co się odrodził, a już tyle H P.
I'm so gonna win everything.
Dobra. Robimy to. I w ogóle ult zadaje tyle samo, co normalny atak. Co to za pomysły?
Hashtag I'm so gonna win everything.
Hashtag I'm so gonna win everything.
I ciekawe, kto mnie ogląda. Ten, kto mnie ogląda, nie wie, że ja nagrywam. I po prostu będzie grał z youtuberem. I ogląda youtubera. To było najgorsze. <laughs> Przeżyj, please, przeżyj, please. Jest, jest, uratował cię, ale lepiej cię nie uratuje, bo on słaby jest.
Hashtag I'm so gonna win everything.
No. Może ja się teraz... I Mikołaj wkracza do gry. No i zginął. O nie, te małe boty teraz są. To jest najgorsze. Ale ten bot tylko ratuje życie. I normalnie się odradza, jak ktoś ma mało H P, a tak to ciągle ginie. <clears throat>
Hashtag I'm so gonna win everything.
Rozstaliśmy się, a teraz się w trójkę widzimy. No tylko jeden miał skina w tej arence. I albo nie, w sumie na tych wszystkich trybach nie będziemy. Ja jestem tak niecierpliwy. Po co tą rundkę zagrałem? Przecież... Dobra, wchodzimy do Brawla. Jeśli tu zostawicie, powiedzmy tak, siedem łapek do góry, bo to jest szczęśliwa siódemka, to wtedy na tych wszystkich trybach będę grał. O ile będą, więc musicie szybko, może nawet dzisiaj, no jak taka opcja będzie. Dobra, i teraz przechodzimy do Nus Brawla, który jest tuż obok. I właśnie w tej grze będziemy robić aktualizację, a teraz jest osobno. I będziemy robić coś takiego.
Doing it for the children.
Zobaczcie. Jest inny Brawl Stars, to zupełnie inny. <clears throat> Moja ulubiona postać Tomek.
Tech support two point zero.
No nie? I teraz zgadujemy, jaka. Teraz jest taka. I teraz zgadujemy, które to jest.
There must A glitch.
Kurczę.
Tech upgrade enabled. There must be a glitch. Hey, wait for me.
Dobra. Nie, to jest za trudne. Nie, dobra. To po prostu gramy Meg na takim trybie.
Did I really do that?
Że nie ma co bardzo. O nie, ten, ten to jest najgorszy. No w sumie nie wiem, po co szedłem do tego no Brawla. No to czas chyba zakończyć ten film. Pa. A.